Znamy wyniki dla oleju świeżego, konfrontujemy wyniki z deklaracją producenta. Na uwagę zasługuje degradacja antyutleniacza oraz procesy oksydacyjne. A to oznacza, że otrzymano jeden z lepszych wyników w prowadzonych testach. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale R2D. Bohaterem tego odcinka będzie Piotr, właściciel samochodu Skoda Superb. Sprawdzimy, w jakiej kondycji jest olej Millers, który pracował w jego samochodzie. Przesyłka dotarła bezpiecznie, wygląda następująco. Zawiera takie pozycje jak próbka numer 1 to olej nowy, próbka numer 2 to olej przepracowany, szczegóły nieco później. Przechodzimy do testu bibułowego. Od tego odcinka będzie pojawiał się wyłącznie jeden test. Tym razem stawiamy na tester firmy Motor Checkup, ponieważ w trakcie prowadzonych testów okazało się, że właśnie ten tester cechuje się największą informatywnością. Na końcu filmu trochę więcej o wynikach z testu bibułowego oraz wyniki z podczerwieni. Zapraszam. Szczegóły odnośnie samochodu wpisujemy do tabeli zbiorczej. Skoda Superb, rok produkcji 2021, silnik benzynowy 2.0, samochód wyposażony w filtr cząstek stałych, przebieg 20 000 km. Właściciel to 32-letni mężczyzna preferujący wymianę oleju w silniku co 10 000 km. Do samochodu zalany został olej Millers XF Premium w klasie lepkościowej 0W20. Klasy jakościowe wpisujemy do tabeli zbiorczej. Oprócz wskazanych aprobat Volkswagena jest jeszcze approval Porsche C20. Jeśli chodzi o książkę serwisową i część powiązaną z zaleceniami producenta na temat oleju silnikowego, to wygląda to następująco.
Przebieg badanego oleju to 9000 km. Eksploatacja w mieście to 80%. Dominują odcinki poniżej 10 km. Niezbędna była dolewka w ilości pół litra świeżego oleju. Wymiana nastąpiła po 5 miesiącach eksploatacji. Przechodzimy do badań laboratoryjnych. Zapraszam do wspólnego monitorowania, jak wyglądają poszczególne kroki pomiaru. Najpierw lepkość oleju świeżego, a następnie lepkość oleju przepracowanego. Zapraszam. Lepkość dla świeżego oleju jest następująca: 43,8 mm² przez sekundę w temperaturze 40 stopni Celsjusza oraz 8,2 mm² przez sekundę w temperaturze 100 stopni Celsjusza. Wskaźnik lepkości wynosi 165. Znamy wyniki dla oleju świeżego, konfrontujemy wyniki z deklaracją producenta, obserwujemy wysoką zgodność wyników na poziomie plus minus 2%. Pora na olej przepracowany. Przechodzimy przez analogiczne kroki jak w poprzednim etapie. Zapraszam. Dla oleju przepracowanego zmierzona lepkość kinematyczna w 40 stopniach Celsjusza wynosi 43,1 mm² przez sekundę, w 100 stopniach Celsjusza 8,3 mm² przez sekundę, natomiast wskaźnik lepkości wynosi 170.
A to oznacza, że otrzymano jeden z lepszych wyników w prowadzonych testach. Bazując na tych wynikach, w oparciu o ten konkretny przypadek, można stwierdzić, że ten olej plus ten silnik pasują do siebie idealnie. Pora na wyniki z testu bibułowego. Zestawienie porównawcze po czasie przekraczającym 24 godziny wygląda następująco. Teraz obraz plamy przy wykorzystaniu dodatkowego podświetlenia oraz z różnych perspektyw. Pozostaje porównanie wyniku z legendą Motor Checkup i ustalenie oceny poszczególnych okręgów. Jakość oleju w wyniku eksploatacji odpowiada środkowej skali legendy MCU. Pora na podczerwień. Kroki niezbędne to przygotowanie próbki, rejestracja widma. Przechodzimy do analiz zarejestrowanych widm. Od widma oleju przepracowanego odejmujemy widmo oleju świeżego i sprawdzamy, co powstało w wyniku eksploatacji. Oceniamy obszary powiązane z degradacją dodatków, rozcieńczeniem paliwem, komponentami siarkowymi, nitracją, która powoduje zmniejszenie właściwości smarnych, czy w końcu utlenieniem oleju. Wyniki zbiorcze z analizy widma wyglądają następująco. Na uwagę zasługuje degradacja antyutleniacza oraz procesy oksydacyjne. Mimo to badany olej sprawdził się bardzo dobrze. Z jednej strony z pewnością spory w tym udział dolewki świeżego oleju, pół litra, natomiast warto również podkreślić, że z niekorzystnych czynników samochód eksploatowany na krótkich odcinkach oraz dominuje eksploatacja w mieście około 80%. Podsumowując, bazując na tych wynikach, można rozważyć w takiej sytuacji wydłużenie okresu eksploatacji o kilka tysięcy kilometrów celem optymalizacji okresu eksploatacji środka smarnego. Dziękuję za wspólne eksperymentowanie, zachęcam do wsparcia inicjatywy prowadzenia eksperymentów na YouTube poprzez patronat kanału. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!